Elo, elo, dzień dobry. Dzisiaj akcja głęboszowanie. Tutaj nasz dziadek, że tak powiem, się pojawił ponownie, tak naprawdę po roku przerwy praktycznie, bo na wiosnę w ogóle nie był wyciągany. W ubiegłym roku na jesieni ojciec nim tylko trochę głęboszował, a tak no to biedok stał. Ale no jest to ciągnik, który jest głównie teraz do głębosza, więc nie ma tutaj jakiejś innej roboty. Ale co do prezentacji, mam nadzieję, że uda mi się na jesieni kurczę zrobić, bo wiosną też tam gdzieś to uciekło. A chciałbym ten temat jakoś tutaj dziabnąć, bo dużo osób po prostu się tam jakieś pytania pojawiają. Ale mówię, to jest temat osobny. Krótka recenzja, bo też właśnie się pojawiały pytania, jak się sprawuje głębosz. Głębosz teraz już 3 lata? Jezus, jaki ruch. 3 lata i co? Jeśli chodzi o głęboszowanie, tutaj ma zrobione prawie 60 hektarów. Niedużo, ale mówiłem, będzie on tylko i wyłącznie u nas na gospodarstwie pracował, więc tutaj nie ma dużego śmigania, ale z drugiej strony no głębosz za 27 tysięcy jeszcze z dotacji, więc tak naprawdę zaraz ten głębosz tutaj nam się zwróci. I co? Jeśli chodzi o wykonanie, tutaj nie ma tak naprawdę do czego się przyczepić. Stoi on na zewnątrz, farba też nie bleknie, nie blaknie. Wszystko, że tak powiem, tutaj jeśli chodzi o wykonanie takie techniczne i wizualne, lakiernicze jest ok. Mogłyby być mocniejsze zabezpieczenia, bardzo mocno się gną na jakichś tam większych kamlotach. Na razie nic nie pęka i mam nadzieję, że pękać nie będzie, ale albo mocniejsze, albo trochę tych piór więcej powinno być na tym zabezpieczeniu. I co do kamlotów, też tutaj nie wyciąga on jakoś bardzo dużo na powierzchnię. Wyciąga takie naprawdę duże, jak już chwyci, no to chociażby w ubiegłym roku case po prostu z głęboszym stanął w miejscu, bo kamień tam 2 metry prawie <laughs> szerokości był wyciągnięty. Tak jak w orce tych kamieni było od groma, w bezorce mniej, ale po głęboszu no wiadomo, że tutaj, jakby to powiedzieć, te zaległe z dołu mogą być powyciągane. Ale też tutaj części robocze na razie niezdzieralne, wszystko jest gites. Co do głęboszowania w tym roku troszeczkę więcej, tutaj głęboszuję kawałek pod uprawy wiosenne, ale o tym za chwilę. No i przede wszystkim w tym roku głęboszowane są ścieżki. Ścieżki co 27 metrów. Za dużo tych centymetrów ostatnio, ale mniejsza z tym. I co do tych ścieżek, no tutaj jak wiecie opryskiwacz zmieniamy na 27, więc te wszystkie ścieżki praktycznie będą nieaktualne. No a pod tymi ścieżkami jest beton. To jest beton, który, jakby to powiedzieć, jest utrwalany od kilkunastu lat na niektórych działkach. Niektóre działki były zmieniony kierunek uprawy, tak jak tutaj na przykład było uprawiane raz na jakiś czas w drugą stronę, no jest to duża działka. W przypadku małych działek, no nikt nie będzie obracał kierunku uprawy, żeby, jakby to powiedzieć, ta struktura gdzieś tam w glebie nie była ubijana Żeby ta gleba nie była ubijana, no bo po prostu te działki są za małe, więc tutaj priorytet to zrywanie działek, tak żeby już tam nie było, jakby to powiedzieć, takiej zbitej gleby pod uprawami typowo. No i co? Lecimy. Jeśli chodzi o opryskiwacz, tak jeszcze krótko. Opryskiwacz jest w Polsce, opryskiwacz stoi na placu i czeka za mną praktycznie, ale opryskiwacz to nie jest jedyny zakup, bo jeszcze przy opryskiwaczu, do opryskiwacza, ale nie tylko, zakupiłem nawigację, którą będziemy montowali i wtedy od razu będę brał opryskiwacz, tak naprawdę praktycznie za jedną drogą. Więc tutaj zakup jest trochę bogatszy niż tylko i wyłącznie pryskawka. No i tutaj jeśli chodzi o opryskiwacz stary, jeszcze dzisiaj robiłem zabieg na chwasty jednoliścienne, zastosowałem tam 0,6 litra Fusilade właśnie na samosiewy zbóż w rzepaku. Chciałem jeszcze robić nowym, ale niestety pszenżyto zaczęło jakoś bardzo gwałtownie rosnąć i to pszenżyto, no byłoby ryzyko, że gdzieś tam by wpłynęło na rozwój rzepaku za mocno, więc stwierdziłem, dobra, zamykam oczy i lecę. Przecież ten rzepak jest na tyle mały, że tam on się nie zniszczył pod kołami i spokojnie, że tak powiem sobie, ten rzepak odbije. No i co tam, dobrze będzie jeden wjazd albo dwa nowym opryskiwaczem w rzepak. No ale już chociażby ścieżki się porobi po nawigacji i tak dalej. No i tutaj, jakby to powiedzieć, te opryskiwaczowe sprawy za chwilę się rozwiążą. Chociaż już kilka osób trafiło, jaki opryskiwacz kupuję, ale na razie się jeszcze nie odkrywam. O, a tutaj zobaczcie, sąsiad orze, co prawda nie wiem, gdzieś ciągnik jest, ale sąsiada nie ma. I wilgoci w glebie też nie ma. I u mnie po głęboszu też nie bardzo. Coś tutaj jest, ale szału nie ma, jak to się mówi. No te żniwa, które były tak przyciągnięte przez te opady deszczu, no to były opady deszczu rzędu 2-3 ml zawsze, czyli takie spieprzenie roboty. A tak naprawdę jakoś mocno nie padało. No i tak nie ma tutaj co narzekać, ale tak jak te słabsze kawałki gdzieś pod żyto, to już będę siał pod koniec tygodnia, koło 10. Może trochę jęczmienia, zobaczymy. No ale <clears throat> jest tak na styku. Więc tutaj nie ma co narzekać, ale z drugiej strony mogły wypadać. O. Co do głęboszowania, tutaj głęboszuję na 45 cm. Sorry za szybę, ale jest tak okurzone wszystko dookoła. Ja też co chwilę, że tak powiem, nos wycieram, bo szyby pootwierane.
Na 45 cm, tak mówię, to głębokość jest taka akurat tutaj na nasze gleby, bo gdzieś jak było orane to 25-30 maksymalnie. No a ta gleba tam się ubija na takiej warstwie, to nie jest tak, że jest zupełnie płytka jakaś, nie wiem, płytki kawałeczek. No i tutaj też co do ubijania się gleby, na pewno wpływ ma trochę nawadnianie. Po nawadnianiu ta gleba jest przede wszystkim na tej wierzchniej warstwie trochę bardziej zbita. Nie wiem dlaczego, tak naprawdę tutaj w zależności od tego, jaka uprawa, praktycznie ten efekt jest podobny. No nie jest to na pewno opad wody, który jest taki naturalny, może przez to. Też jest to opad dość intensywny, więc nie wiem, no może ja szukam akurat w tym, jakby to powiedzieć, powodu. Ale też tam jak rozmawiam z niektórymi osobami, które nawadniają trochę dłużej, to właśnie też mówią o takim czymś, że ta gleba po nawadnianiu jest troszeczkę bardziej zbita. No wiadomo, że to nie jest to, co jest podeszwą płużną, ale no jakby powiedzieć, na strukturę gleby może mieć wpływ. Czekajcie, poszukam jakiejś ścieżki. A, tu coś mamy. Boże, te obroty tym ciągnikiem. Weszło? Weszło. Tak jestem z boku trochę. Idziemy. O. Co do prędkości tutaj głęboszowania, to jest takie 8,5-9 km. Ciągnik nie ma prędkościomierza, więc dokładnie wam nie powiem. Takie jest zbadane <laughs> obok, jak jechał case. No i co do uprawy następczej tutaj, tak jak wspomniałem, tutaj mieliśmy pszenicę przedplon, pole było wywapnowane i posiałem jeszcze poplon ostatni tutaj. Słonecznik, trochę tam rzodkwi, trochę faceli, więc jest taki miksik. I tutaj na część działki na jakieś tam 6 hektarów przyjdzie bobik, a na 2,5 hektara przyjdzie buraczek ćwikłowy na wczesny zbiór. Prawdopodobnie z tej krótszej części, żeby było łatwiej do zbioru i do nawadniania. No a bobik tutaj po tym wyniku 4,5 tony zostaje.
Zobaczymy, czy na ten rok jeszcze i potem na dłużej, czy tylko ten kolejny raz. No jestem ciekaw po prostu, jak tutaj będzie plonował w przyszłym roku, ale naprawdę jestem zadowolony z tego, jak to tutaj wyglądało. No i nawożenie też tutaj, jeśli chodzi o buraczka, zrobimy już jesienią, a jeśli chodzi o tą część bobikową, będę nawoził wiosną, bo tutaj na tej części bobikowej zostaje poplon na zimę, więc będzie przemarzał, a tam już sobie pole po prostu przygotuję troszeczkę szybciej, żeby te resztki, jakby powiedzieć, się zaczęły rozkładać i żeby po prostu było lepiej przygotowane pole już pod buraka siew na wiosnę. A tutaj bobik spokojnie, nawet w tych resztkach, tak jak w tym roku, tylko będzie brona talerzowa prawdopodobnie puszczona, wysiany tam, nie wiem, jakiś holist PK, czy jakaś polifoska, szóstka, ósemka, w zależności od tego, jak tam będą ceny się układały, bo wszystkie nawozy wieloskładnikowe już mam w tym roku wysiane, zostało mi tam, nie wiem, pół tony holista, więc taka tak naprawdę ilość symboliczna, no ale to wszystko będzie zależało od tego, jak będą się tutaj ceny poszczególnych nawozów rozkładały. Tak trochę gadałem z przedstawicielami, no to nawozy praktycznie w całej Europie zgłupiały. W Francji saletra 1800 zł. Gdzieś tam Dania podobnie. Są jakieś tańsze nawozy, ale tak naprawdę no nie wiadomo, co o tych nawozach myśleć. Gdzieś tam jakieś firmy się pojawiły, ale na OLX-ie też jakieś ogłoszenia, no ale na razie tutaj, jakby to powiedzieć, nie będę kombinował, kupuję polskie, bo patrząc na to, jakie są ceny gdzieś poza granicami, no to szału nie ma i chociażby o tym może świadczyć też fakt, że nie ma praktycznie nawozów za wschodniej granicy. No jest tutaj sytuacja w tym roku dość ciekawa. No rzepak kosztuje tam 2500, ale no nawozy też kosztują i to niestety, ale gdzieś te podwyżki się będą rozbijały. No ale przyjdzie czas, będzie rada, jakby to powiedzieć. To tutaj na razie trzeba działać i korzystać z tego, że ceny na sprzedaż są dobre po roku, gdzie ceny nie były jakieś bardzo wygórowane, więc tutaj można, że tak powiem, sobie troszeczkę odbić, no a potem wszystko zależy od tego po prostu, jak te ceny na rynkach się będą kształtowały dalej.